Czy interesujesz się modą?
Trochę, to znaczy to jest na tej zasadzie, że jak jest jakiś sezon, idę sobie, robię zakupy, ale tak, żeby specjalnie to nie.
A teraz robisz zakupy już powoli na sezon wiosenny, czy jeszcze wyprzedaże?
To znaczy nie, akurat już mam dosyć wyprzedaży i w tej chwili nawet nie odwiedzam sklepów, bo już mam dosyć wyprzedaży, a nie lubię, powiem szczerze, grzebać, bo nie potrafię.
A przeglądasz może blogi o tej tematyce modowej?
Nie, w ogóle się tym nie interesuję.
Czyli magazyny, blogi, strony?
Magazyny owszem, owszem, magazyny tak.
Jakieś tytuły?
Kosmo, lubię Vogue'a, czasami przeglądam. Glamour, twój styl do poczytania.
Czerpiesz stamtąd jakieś inspiracje? Może ostatnio coś widziałaś fajnego, jakieś zestawienie ciuchów, które byś chciała skopiować?
To znaczy nie, jeszcze nic mi się takiego nie rzuciło. Ja nie lubię kopiować, ja lubię tak po prostu, ja mam swój jakiś taki styl i nie lubię kopiować. Chodzę w tym, co jest mi wygodniej w ten sposób.
Ten styl to luźno, wygodnie.
Dokładnie, luźno, wyglądnie i tak.
Czy kupujesz przez internet?
Tak. Najczęściej z River Island zamawiam sobie ciuchy albo z Zary. W tej chwili z Zary mniej, z River Island więcej, bo dlatego, że nie przychodzą do Polski te ciuchy, które są w Wielkiej Brytanii. I jak gdyby, no zamawiam sobie.
A spośród projektantów zdarzyło ci się już coś kupić albo chciałabyś coś kupić?
Nie, nie, wiem, że w tej chwili tak jest, że coś kupują sobie osoby chociaż jakiś t-shirt od projektanta. Polowałam, polowałam, szukałam, ale nic sobie jeszcze nie wylukałam. Myślę, że w przyszłości na pewno się skuszę na jakiś fajny t-shirt.
A powiedz, co masz dzisiaj na sobie, jakie to są marki?
Kurtkę mam River Island, torebkę mam Zary, sweter mam River Island i Huntery.